Sobota przede wszystkim na piłkarskiej mapie Polski miała stać drugą ligą i bezpośrednimi awansami do pierwszej ligi, gdzie biły się aż trzy zespoły i tak do końca nie wiadomo było aż do ostatnich minut, kto awansuje. Teraz już to wiemy. Ja jestem Patryk i serdecznie Was zapraszam, tak jak już wiecie z tytułu filmu, do tego pierwszego meczu, który jest już za nami. Górnik Łęczna oczywiście, bo o nim mówimy, miał tą łatwiejszą drogę do bezpośredniego awansu do pierwszej ligi, ponieważ wystarczył im tak naprawdę tylko remis, a mieli bardzo łatwego przeciwnika, którym była oczywiście Legionovia na stadionie w Legionowie. Mecz oczywiście dla nas bardzo bliski sercu, bo nagrywaliśmy tam nie jeden raz jakiś materiał, między innymi z piłkarskiego podsumowania tygodnia, ale to idąc tym tokiem myślenia, to, to nie o to chodzi. Generalnie Legionovia w tym meczu miała za zadanie <laughs> dobrze zagrać, no, żeby się godnie pożegnać z drugą ligą, bo wiadomo było już od dawna, że spadnie. Natomiast Górnik Łęczna, tak jak wspomniałem, miał tylko zremisować. Co ciekawe, już w poprzednim tygodniu Górnik mógł awansować bezpośrednio, aczkolwiek tam zabrakło troszeczkę szczęścia, bo zremisowali ze Stalą Rzeszów dwa do dwóch. Tutaj wystarczyło łatwiejsze zadanie mieć. No i tak wyglądało. Pierwsza połowa była bardzo bezbarwna, zresztą to było widać, że Górnik nie, nie, nie forsuje jakiegoś tempa, Legionowa, Legionovia zresztą też, chociaż oczywiście częściej potrafiła znaleźć się w dobrej sytuacji do ewentualnego strzelenia bramki. No, druga połowa to już zupełnie inne spotkanie. Druga połowa pod dyktando oczywiście Górnika Łęczna, który zdominował Legionowię, no i oczywiście strzelił jej dwie bramki, które dały im bezpośredni awans do pierwszej ligi. Oczywiście Górnik długo nie posiedział w drugiej lidze, nie trwało to tak długo jak inne zespoły, które tam są lub były, więc ta ich droga w górę nie jest tak zawiła, więc oni są jakby już przyzwyczajeni do ewentualnych spadków i awansów, ale na pewno warto zwrócić na tą drużynę uwagę w kontekście następnego sezonu i, i pierwszej ligi, bo Górnik być może, nie twierdzę, że od razu awansuje do Ekstraklasy, ale myślę, że może namieszać i to będzie widać, zwłaszcza z tymi troszeczkę lepszymi zespołami, które będą się bić o ten bezpośredni awans i ewentualnie o awans w barażach, więc wcale nie zdziwię się, jak i Górnik Łęczna również do tych drużyn będzie aspirował. Z dzisiejszego odcinka to by było na tyle. My serdecznie gratulujemy awansu Górnikowi Łęczna do pierwszej ligi. Oczywiście z, w imieniu naszego kanału serdecznie gratulujemy także ich kibicom. Na pewno będzie na co popatrzeć w pierwszej lidze, bo ta drużyna zasługuje na to, żeby być troszeczkę wyżej niż, niż druga liga. Oczywiście to nie wszystko, śledźcie nas na bieżąco, ponieważ będą się pojawiać w najbliższym okresie kolejne filmy, również w związku z barażami, które już we wtorek, także serdecznie Was zapraszam już w, w, we własnym imieniu na materiał z, tego, z tej okazji, a także na inne materiały, które w przyszłości się ukażą, które będą być może związane właśnie z Waszymi zespołami. Także komentujcie, jak Wy oceniacie ten awans Górnika Łęczna, czy zasłużony, czy też nie. I e, oczywiście możecie również komentować ten mecz, jeżeli mieliście okazję go obejrzeć. Ze swojej strony żegnam się, dziękuję za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w przyszłych. Cześć!